Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej gierki Bloons Pop. Pamiętacie, ostatnio pytałem was, czy chcielibyście nową, odświeżoną wersję tej gierki, co nagrywaliśmy ostatnio? Mamy ją, jest ona dostępna na komórkach za darmo, całkowicie gierka for free dla każdego. Kto ma ochotę, może sobie w to oczywiście zagrać, więc zachęcam was bardzo serdecznie do pobrania tego ze sklepu Playa. A tymczasem moja armia kochanych wspierających, dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię. Wiem, że ostatnio mega niere, nieregularnie nagrywam, ale mam nadzieję, że to jakoś naprawimy. Oczywiście będę grał tutaj mm, na troszeczkę większym ekranie, mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Zobaczymy zresztą, jak to będzie się prezentować. To jest chyba maksymalna rozdzielczość, jaką mogę sobie tutaj ustawić. Wiadomo, to jest gra na komórkę, więc to nie będzie na cały ekran, tylko troszeczkę będzie ona obcięta, ale mam nadzieję, że to będzie w porządku. Wow, ale piękne miasteczko, ale to jest cudownie. Coś się stało, baloniki nas zaatakowały, zabrały nam część wiosek. Nie wiem jeszcze, o co tutaj chodzi za, za, za bardzo, nie grałem w to jeszcze, nie uruchamiałem tego ani razu. Nawet nie wiem, jak to wygląda cały po prostu gameplay, bo to jest nowość i dzisiaj dopiero to wyszło, nawet to będzie, to będzie wczoraj, więc tym bardziej jeszcze nawet nie wiem, o co tutaj chodzi. U, co się wydarzyło z tym wszystkim? Potrzebujemy pomocy. Kapitan Małpka przyleciał oczywiście tutaj na pomoc ze swoim bomb shooterem. I co? Będziemy lecieli, będziemy naprawiać to miasto. Dziękuję ci, Max. Max, czyli oczywiście z Bloons Adventure Time, czy po prostu taka jest ogólnie jego nazwa. Chyba Adventure Time, to jest takie, takie oczko do tej serii, albo chyba to jest współpraca z tamtymi ludźmi. No nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Wybierz balonikę do celowania, więc teraz mamy tutaj celowanie. Dobra, widzimy oczywiście kilka celów. No dobra, strzelamy w dół, nie będziemy tutaj za bardzo kombinowali. Dobra, darty się odbijają nam, w porządku, nie tak poprzednio, że to leciało w dół linią prostą. Czy tego, tu mamy ile mamy uzyskać jakby tego, tu mamy pasek ładowania, widzę, do Quincy i mamy ile mamy strzałów jeszcze do oddania. Możemy wybrać też inne jednostki. Mogę wybrać sobie coś jeszcze niżej? Nie, nie mogę, dobra. Teraz bomb shooter. Strzelamy nim troszeczkę bardziej na bok. W takim razie, okej, teście on oczywiście odbija. Bardzo fajne. Jak samo jest liczone jakby tego good damage. Dobra, teraz tego kolegę rzućmy tam do środeczka. Może to fajnie nam tam wskoczy wszystko, byłoby to cudowne. Zobaczmy. Weszedł ten, widzicie, jak on tam ładnie nam polatał nam? No o to chodzi, o to chodzi. Dobra, nazbieraliśmy jeszcze na Quincy. I teraz co? Dostanę Quincy pewnie. Tak, dostanę Quincy. Good job. Napełniłeś yy, he, Hero Bar. Teraz spróbujemy nim tutaj grać. Spróbuj. Co tu się wydarzyło? O co come on? Objective wykonany. A i wszystko, i wszystko. Niby mam jeszcze jedenaście pocisków, ale on jakby mi to zalicza i resztę sam już zbija. Jest! Udało ci się, Max! Super, bardzo, bardzo fajnie. Udało nam się i odzyskaliśmy Town Hall, czyli nasz po prostu, naszą wioskę, nasz domek tutaj, ten główny. Więc co, klikamy w niego, damy teraz na Repair i za zero możemy go naprawić. Oczywiście spodziewam się mega dużo mikropłatności w tej gierce, Ma-, nie będę oczywiście tego brał, nie będę tego, tego, tego kupował, jeśli będziecie chcieli, będę kontynuował z tego serię ogólnie, ale po prostu będę grał całkowicie bez płatności, bez odzywania się do twórców, żeby coś mi ekstra oni dawali, chyba że będziecie chcieli, żebym faktycznie coś tutaj jeszcze ekstra porobił. I teraz co? Mm, nie, nie mamy Monkey Money, żeby to kupić. A nie, mamy Monkey Money, żeby to kupić. Dobra, tu mamy Monkey Money, tu mamy życie, tu mamy... To właśnie są te specjalne za, za premium. One były w, Moon, w Bloons Monkey City. Dostaliśmy Boomera do pomocy, przyszedł nam tutaj pomóc, więc super. Lecimy, level drugi. dwieście baloników do zbicia. Damy sobie radę oczywiście. Mamy Boomeranga. I teraz jak on będzie, będzie rzucał, pewnie będzie to wracało, tak? Więc ruszmy tego tak sensownie, powiedzmy. Hmm. Chyba najlepiej byłoby rzucić gdzieś tu, prawda? O, gdzieś tak, o, prawda? A on leci, dobra, więc to nie, że rzucam bumerangiem, tylko rzucam nim całym i on skacząc rzuca po prostu swoimi pociskami. Fajne, bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Quincy oczywiście znamy już, rzucamy tak na-, najbardziej efektywnie, żeby ją, żeby go użyć. Rany boskie, czemu ja ciągle mówię na niego ona? Nie mam bladego pojęcia, o co tu kaman. Nie mam bladego pojęcia. Ta gra w ogóle byłaby ciekawa bardzo na... O, i mamy tak samo jeszcze rzecz wykorzystywaną w Bloons Super Monkey do upgrade'ów. Ciekawe, jak to będzie wyglądało później w praktyce. Tutaj mamy ten pasek ładowania. Bloontonium Collection. To jest to właśnie. A, do ro-, tworzenia tych właśnie barów lepszych. I tu możemy kupić sobie kolejny jakby do magazynowania. Dostałem siedem sztuk. A ciekawe to jest, to jest bardzo ciekawe akurat. Byłoby trzeba to oczywiście rozwinąć jeszcze bardziej. I teraz, dobra, czyli niektóre rzeczy wymagają od nas jeszcze tego, tej jednostki premium. Ja to będę nazywał jednostka premium, prawda? I teraz gdzie chcę go postawić? Powiedzmy, że postawimy go tutaj z boku, tutaj, o, w tym slocie. I co to nam da? Halo, halo? Yy, film up reward. Aha, może mogę odebrać swoją nagrodę. Super, bardzo fajnie. A ciągle nie mogę sobie tego kliknąć. Dobra, gra jeszcze to oczywiście jest w trybie samouczkowym, więc ona mnie prowadzi. Mówi mi, co mogę robić, więc tym bardziej. Dobra, mamy linię bezpieczeństwa, czyli linię, w której coś może się wydarzyć, czy jak do tego momentu dojdę, to przegrywamy. Okej. Czy taki Tetris? Dobra, i strzelam oczywiście w takim razie w to. No niekoniecznie wyszło to tak, jakbym chciał, bo tu jeszcze dwa baloniki nam pozostały, więc kolejny...
Ile to tu będzie leciało? Ej, o co kaman? <laughs> O co kaman z tym? A strzelmy jeszcze jednego tego, czemuż by nie? To chyba nie ma żadnego znaczenia, ile ja ich użyję, tak mi się wydaje. Po prostu mogę to używać ile chcę. Właśnie, nie mam żadnego limitu, to jest w ogóle ciekawe. W Bloons Monkey City, jak może pamiętacie, było takie coś, żeby budować daną jednostkę, było trzeba pierw postawić jej domek. Tutaj jeszcze tego nie mam. Podejrzewam, to bardziej chyba jest na zasadzie... Aha, czyli mogę postawić Quincy, ale nie muszę. Ciekawe to jest, czekajcie, spróbuję na razie nie używać Quincy, ja nie wiem, czy sobie poradzę bez niego. Okej. No bardzo tutaj wysoko mi podchodzą, więc chyba jednak Quincy musi być użyty. Nie mogę zmienić celu szybko, nie mogę zmienić celu. Myślę, że wiecie, że mogę obracać nim. To byłoby bardzo ciekawe, jakbym mógł jeszcze nim obracać, prawda? Mm, a użyjmy super małpkę. Mówię, nie wiem, jak to, wy-, to wygląda. Czy ja mam liczbę użyć tych jednostek, czy nie mam tych liczb użyć. Zobaczymy w kolejnej grze, czy będziemy mieli podobny setup tutaj ułożony po kolei, czy też niekoniecznie. Tam był jeszcze speed chyba. Tak się coś tam, tam były takie, takie, wiecie, kreski oznaczające speed. Odblokowaliśmy nowego Herosa. Bardzo fajnie, bardzo fajnie oczywiście. I zdobyliśmy jakąś nagrodę, jeszcze super ekstra fajnie. Dostałem jeszcze gifta. Dobra, to są na pewno jedno, i to były na pewno umiejętności premium. Zdecydowanie tak. tysiąc sto dwadzieścia kasy. Wydam to oczywiście na kolejny slocik tam do produkcji. Dobra, tam mamy jakieś specjalne użycia tam były. I dobra, tu mamy umiejętności. Użyjmy boomeranga. Boomerang jest w ogóle mega mocny, mam wrażenie. Naprawdę on jest strasznie mocny. Strasznie mocny on się wydaje. Mm, spróbujmy tak o. Będzie strzelał prawie, że w tym samym miejscu, prawda? Ale to może być mocne. To może być mocne. Tylko teraz tutaj mam sporo taką grudkę, by się zbiła tutaj ona. Spróbujmy teraz to jakoś zbić. W ten sposób, powiedzmy. No, nie za bardzo to nam wyszło. Zdecydowanie nie za bardzo. A teraz już wygląda to jakby podobne zasady, co miałem poprzednio, prawda? I tu mamy ten, ten speed. Dobra, mamy tego speeda. No dobra, spróbujmy w takim razie z super małpką. Strzelimy ją w tym miejscu. Ona tam się odbije, da, tam daleko. Coś tam uderzyła też, może nie za dużo, ale coś zawsze było, więc spoko, bardzo fajnie oczywiście. I teraz będziemy mieli Gwendolinkę do użycia. Tylko że ja by chyba bym jeszcze nie chciał Gwendolinki użyć. Tu mam, tu będzie chyba chyba blokada jest, prawda? Tak mi się wydaje. Super wyszło, idealnie! Tak po bokach. Sporo zbite. Dobra, użyjmy teraz ciebie. Ty też, oba, to ty lecisz. Podpalasz. Rzucasz swoimi miksturkami, więc dobra, jest to mocne, to jest mocne, ale jak ja mam to rozwalić? Patrzcie, ile tego tutaj mam. Jak blisko to jest, jak wysoko.
Co, spróbujmy strzelić jakoś tu, żeby nam się odbiło na tamtą stronę jeszcze przy, przy okazji. Nie odbije się aż tak, jak, jakbym chciał, ale szkoda. Ale zmarnowany potencjał teraz był. No i dobra, teraz będziemy mieli problem, bo widzicie, teraz tutaj mamy tą stronę, prawda? Chciałbym strzelić tu, żeby tam się odbiło. Dobra, dało radę, super, ale fajnie, dobra, okej. Tylko się już wydygałem, że, że przegramy to jeszcze, to byłoby naprawdę wielka siara. I teraz to byłoby fajnie aktywować. Nie udało się, nie udało się. To strzelmy to w ten sposób. Jestem ciekaw, co to jest. Okej, dobra, rozumiem, rozumiem, to jest O P. To jest zdecydowanie O P rzecz. Widzieliście sami, jak to zresztą wyglądało. Strasznie, strasznie mocne było. To było naprawdę mega, mega mocarne. I, i Gwendolinka do kolejnego użycia. I rewardy. I mogę... I jest coś do kupienia jednak, tak. Ojojku. Ojojku, drogie. Nie będziemy tego brali. Nie będziemy tego na pewno brali. To other pop. Weźmy to. Z ważnej oczywiście rzeczy pamiętajcie, że wszystkie takie reklamy będę usuwał. Będę brał oczywiście bonusy zawsze, bo zawsze je biorę, prawda? To jest dobre. Więc te wszystkie watch ad, ja będę tego używał. Mm, wiem, oczywiście będę miał więcej zabawy z tym, ale to normalnie wam też oczywiście polecam, bo to jest za darmo. Wspieracie twórców dzięki temu, nie płacicie za gierkę, a wspieracie ich i tak czy siak. Napiszcie mi, co wy sądzicie ogólnie na ten temat, czy powinienem właśnie... Mm, czy w ogóle chcecie, żebym tą serię kontynuował? Pokażcie to oczywiście kciukami w górę, rzecz jasna. E, czy też właśnie uważacie, że to jest gierka tak na odcinek, dwa odcinki, góra, nie więcej. Zobaczymy jeszcze, jakie będą, jakie będą wasze opinie na ten temat. Tu mamy teraz do budowania jednostki. Nie wiem jeszcze, co to oznacza. Pierwsze co, wolałbym jednak zbudować sobie jeszcze jeden slocik tutaj, że kolejny znowu jest płatny. Dobra, ale ten slot oczywiście weźmiemy, dajemy na collect od razu. I mamy go już do zbierania. Bardzo fajnie oczywiście. Oczywiście warto według mnie w to zainwestować od razu te pieniążki. Tutaj mamy do oglądnięcia reklamę, żeby dostać darmową rzecz. To zrobię sobie po, poza materiałem. Tutaj do kupna. Do kupna tutaj mamy. Bardzo fajnie gra mi się ogólnie bumerangiem. Ja bym sobie bumeranga tego kupił. Quincy Hero, też może być fajne. Ale bumeranga sobie weźmiemy i teraz co to oznacza? To są jednostki do postawienia w innych miejscach niż budynki, które teraz tu widać. Postawię ciebie tutaj, w takim razie. I teraz co to oznacza, że go wziąłem? Nie mam tego pojęcia, bo gra nam tego nie wyjaśniła w żaden sposób, co to ma oznaczać. Chyba że ogólnie możemy wszystkich wziąć później. Może tak, Monkey Town. Weźmy sobie to, nie wiem, co to oznacza. Weźmy sobie Monkey Town. Chcemy odbudować to miasto, więc to, zrób, to zrobimy właśnie teraz w tym momencie. Ehm, muzeum, fontanna, cherry tree. Strzelmy sobie jakieś drzewko oczywiście. Będzie to zawsze ładnie nam oczywiście wyglądało. Kolejna nagroda do wzięcia, zdecydowanie się opłacało. I teraz co mamy? Tu mamy... Nie, to nie jest to samo.
Dobra, lećmy. Kolejna. Piąta runda i czekam na wasze opinie, co sądzicie na, to, na temat tej gierki. Ja ją będę kontynuował tutaj sobie, mm, ale właśnie nie wiem, czy poza materiałami, czy na materiałach. Napiszcie mi też, czy grać poza materiałem w to, czy tylko i wyłącznie jakby robić rzeczy niezwiązane z poziomami, czyli tak po prostu powolutku tylko i wyłącznie sobie iść. Czekam na wasze wszystkie oczywiście opinie pod filmikiem, to napiszcie, koniecznie zostawcie kciuka w górę, swój komentarz, będzie mi zawsze miło, bo to będzie oznaczało, że chcecie z tego serię, żebym nagrał, troszkę dłuższą niż dwa, trzy materiały, bo tyle będzie na pewno. Dobra, teraz co? Strzelmy sobie z, z armaty. Armata też słaba się wydaje. Troszkę słaba się ta armata wydaje, takie mam wrażenie. Ciekawe, co oznaczało zbudowanie ta, tamtego bohatera, prawda? Bo tu go widzę, prawda? Nie widzę, żeby było ich więcej czy coś, więc też nie wiem, co to takiego oznacza. Okej, teraz to ska- on skacze mi tak po bokach, czy ona mi skacze po bokach. Tylko tego mam Gwendolinkę, teraz zbieram na Quincy. Nie wiem, czego, czego to zależy za bardzo. Że raz mam tą jednostkę, raz tą. Dobra, spróbujmy tak zrobić, bo jednak troszkę się cykam tej strony. Ale słabo! Ile mi tam pozostało tego, widzicie? I póki tego nie rozwalę, to nie pokażą mi się nowe. To jest ważne, to już zauważyłem. Więc zróbmy to w ten sposób. Czyli rozbijmy to za pomocą dart małpki. Poszło, dobra. Tam mi troszeczkę poleci wszystko w dół, będę miał więcej do bicia. O to chodzi, o to właśnie chodzi. Ale tylko, tylko tak mało? Eee, no dobra, ty pójdziesz w takim razie, bo ciebie mi nie szkoda aż tak bardzo, żeby cię zmarnować. Nie uważam Gluganera za dobrą jednostkę oczywiście. I też dlatego tak uważam, że mi jej nie szkoda. Spróbujmy w ten sposób coś podziałać. No, słabiutko muszę powiedzieć, bardzo, bardzo, bardzo słabiutko. Więc co? Dobra, mamy Quincy, super. Jest Quincy, Quincy troszeczkę wyczyści ten cały teren. No to już się troszeczkę da, wydygałem, że nam nie wyczyści. I teraz poleci Boomerang, czyli jednostka podbita prze, przeze mnie. Nie widzę zmian, że jakiś to jest upgrade cokolwiek dla niego, więc nic takiego nie miało miejsca. No i lecimy w dół. Mam nadzieję, że sięgnie. Nie sięgniesz poważnie? Ale ciała dałeś. <laughs> Oto Dartuś ja to zwykły załatwi, prawda? No Dartuś to załatwi, oczywiście, że tak. No Dart... Już myślałem, że zostaje tutaj jaka jedna sztuka, taka jedna łysa sztuka, że nam, że nam tam pozostanie. Ale by to było słabe, ale by to było po prostu słabiutkie. Oczywiście, że tak. Mega mnie ciekawi, jak bardzo rozwinęli tą gierkę odnośnie grywalności na endgame'ie, prawda? To jest bardzo w ogóle ciekawe, jak to będzie wyglądało. Bo nie wiem, naprawdę nie mam bladego pojęcia, jak to będzie tutaj się prezentowało. Mogę odbierać tutaj nagrody, widzę. Super, czyli za odkrycie tych nowych jednostek mogę sobie odbierać tutaj właśnie tą jednostkę premium. Nice, bardzo, bardzo fajnie oczywiście. Na poziomie ósmym blokowuję Ninja Mopkę. Tutaj snajpera, ostatni jest mag na poziomie osiemnastym. Bohaterów mamy. Jaki mamy bohaterów?
Jak kapitan Churchill będzie to wyglądał? Ej, <laughs> jak to ma wyglądać? Ej, jak? Okej, mamy rodzaje balonów. To, to może być ciekawe. Akurat to może być bardzo ciekawe. Rodzaje balonów. Co jest dobre, co jest słabe na ten rodzaj baloników. Ciekawe. Po kolei mam tutaj wszystko porozpisywane. Dobre strony, słabe strony. Ciekawe, że na purpurowego tamte były za słabe. Są Moaby, są golden baluny, są plutonium, camo, fortyfikacja, regrowy, shieldowe, brickowe, metalowe są jako ostatnie. Czyli nie ma B F B, nie ma zongów i, i tak dalej. Czyli takiej jednostki tego typu nie ma. I mamy odblokowaną taką oto jednostkę, czyli ją widzieliśmy na oczy. Bo to chodzi pewnie o to, że ją widzieliśmy o... Z gitarą dawaj! Z gitarą dawaj! No spoko będziesz. Wiesz, na pewno spoko. <laughs> Dobra, zbudujemy sobie tego. Aha, to jest upgrade naszej wioski. To był upgrade wioski akurat. Dobrze, dobrze. To są rodzaje, które mogę sobie wziąć. Tu flagę dobudowaliśmy. A dobra, czyli mogę kupić wszystko z tego wynika. Z tego wynika, że mogę kupić wszystko. I muzeum. I mamy już całość wykupione. Mhm. To spoko, bo powiem wam szczerze, że to spoko jest w takim razie. Tutaj pójdziesz ty naprzód. Zbudujemy ciebie oczywiście jeszcze. Gdzie możesz być? O, tutaj możesz być. Koło drzewka, czy tutaj? Tutaj chyba lepiej będzie, co? Czy tu? Chyba, chyba tutaj będzie lepiej. Nie no, dobra. Będzie drzewko, będzie drzewko jednak. No i wszystko. Nie mam pieniędzy więcej. Tych, tych oczywiście premium nie mam pieniążków dostępnych. Zobaczmy, jeszcze jedna gierka. Mam tu już odblokowane On Fire. Get Max. Czyli, aha, żeby wszystko odblokować, tak? No nie no, oczywiście gramy normalnie, nie kupujemy nic, szkoda troszkę pieniążków, monkey money na to. I teraz znowu, musimy iść w dół systematycznie. On Fire. E, dobra, spróbujmy to jakoś sensownie przejść ty, tym razem, że poszło nam to troszeczkę sprawniej. Troszkę bardziej się porozrzucam po bokach z tym. Mm, słabo chyba poszło, co? Chyba słabiutko. Z tym strzałem teraz z Gluganera. Teraz mamy tą stronę bardzo mocno do pokonania. Więc powiedzmy to, bo szczelimy. Okej. O, idealnie. Czyli strzeliłem prawie tam, gdzie nic nie miałem postawionego. Więc powinno być w miarę okej. Dobra, teraz trzeba strzelić w tego, prawda? Więc powiedzmy, że w ten sposób strzelimy. Okej, on oberwał też. Bardzo to dobrze. I tam mamy kolejną rzecz. Oczywiście jakiś, jakąś umiejętność tam mamy. No ale musimy na razie pozbyć się tych wszystkich rzeczy, bo jest tego za dużo zdecydowanie. Więc to number one strzeliliśmy. To jest laser z góry na dół. Dobrze, dobrze. Fajnie wyglądał. On wyglądał naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. I teraz, aha, losowe rzeczy mi się pokazują. To jest bomba tam jest. Strzelimy tym.
Mam nadzieję, że zdołam porozbijać jak, jak najwięcej. Nie za dużo, ale troszkę daliśmy radę. Tu szczelimy bombą w takim razie. Powinno dać... Nie dało rady? Ja serio myślałem, że to zostanie rozbite teraz. Powiedzmy tak o. Dobra, to już dało radę sobie. Dobra, jeszcze poleciało nam sto, okej. Idealnie wręcz. Jeszcze, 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 jeszcze za mało. No dobra, teraz mamy Gwendolinkę, to oczywiście powinno być w miarę prosto. To wszystko porozbijać. Mikstury poleciały, tylko znowu poleciała na jedną stronę. Słabo, słabo, że na jedną stronę ona musiała nam polecieć, bo mamy znowu tą stronę całą do, do pokonania i taki oto cypelek tutaj. Trzeba tego jakoś rozbić. Nie wiem jeszcze jak, ale trzeba go zdecydowanie rozbić. Spróbujmy w ten sposób. Da, dam radę go... No jedno, jeden szocik, serio, jeden szocik tam nam tylko i wyłącznie został. Nie, nie, zrób, zróbmy na razie to w ten sposób. A i myślałem, że strzelę w to. Myślałem, że w to trafię jeszcze. To by zawsze rozwaliło to wszystko w dół. A tak niestety się nie udało. Ale mamy już tam... Dobra, zróbmy to w ten sposób. Czyli odbijemy się od tego i polecimy w dół. No nie mówcie mi, że to nie pokonało tego? No dobra, teraz się oczywiście już uda. Teraz się już uda, musi się udać. Ale nie wszystko też, ale też nie wszystko w stu procentach. Czy jeszcze malutka taka warstwa nam pozostała, ale słabo. Czy my to w ogóle wygramy teraz? Zróbmy to w ten sposób. Dobra, jakieś tam pociski poleciały, ale ciągle jeszcze musimy dwanaście punktów uzyskać. To dużo wbrew, wbrew pozorom mo- może być. Bomba. Bomba poszła. Ciągle za mało, jeszcze trzy punkty. Ale już jesteśmy prawie, że na granicy. Ty musisz być, ale mam nadzieję, że zdołasz rozwalić to. Udało się, udało się. Było ciężko, jak najbardziej było ciężko, ale daliśmy sobie radę, więc bardzo, bardzo fajnie. Gierka jest przyjemna. A i teraz mamy jakieś... Coś ekstra uzyskaliśmy. Quick shot and rapid. Czy mamy uzyskać te wszystkie, mamy pozbierać, prawda? A, bo teraz mogę strzelać, prawda? Po kolei jak najszybciej, tak? Oj, tu nie wiedziałem za bardzo o co chodzi. Nie wiedziałem za bardzo o co chodzi. Szkoda. Jednego nie uzyskałem. Jednego nie uzyskałem tego. Słabiutko, bardzo słabo. Mega fajna gierka, muszę powiedzieć, że to jest mega przyjemne takie dogrywa się takiego, właśnie takiego wychillowania troszeczkę. Dla mnie to jest mega super. Jestem ciekaw waszych w ogóle opinii, więc teraz w tym momencie ja już zakończę w tym miejscu ten materiał i czekam na wasze komentarze. Poczekam spokojnie do jutra, aż wy napiszecie mi, co sądzicie na owy temat, co sądzicie odnośnie tej gierki i dopiero wtedy jakby będę kontynuował zabawę albo właśnie wszystko, full procent na odcinkach, na live'ach, albo też będę troszeczkę tutaj jakby skracał i grał sobie poza em, ekranem, prawda? O, tu mogę rozbijać! Ej, tu można klikać to wszystko, to wszystko jest jeszcze klikalne, okej. Ty, co masz? Dawajcie ptaszki, jedzcie, jedzcie, a ty graj.
No i to, dobra, super. Tylko jeszcze mówię, brakuje mi jeszcze, co to mogę tak, tak naprawdę zrobić, a tu mogę przechodzić później po innych rejonach. Może gra być ciekawa na dłuższy czas, ale to zależy od was. Dzięki wielkie, do kolejnego materiału. Na razie, hej hej, pa!